O kurde, zasnęła, miała wrócić do domu, ale nie będę jej budził. W ogóle jaka ona dziec słodka jak śpi. Dobra, trudno, będę spać w salonie.
Jutro rano.
O kurwa, czy ja u niego spałam? Ale wstyd. Co tak pachnie?
O, dzień dobry.
O wow, serio nie. Musiałeś i przepraszam, że musiałam tu nocować.
Drobiazg. No a teraz co jemy?
Pewnie.
I jak?
O Boże, najlepsza jajecznica, jaką jadłam.
Po zjedzeniu śniadania.
Naprawdę smaczna, ja już chyba będę się do domu szykować.
A spoko, ale chciałem cię zapytać, czy nie poszłabyś ze mną do kina?
OMG, Pen wie, że tak.
W kinie. Łapię go za rękę.
W Myslik, Homage Bulge Jaka dot ona just Sładka.
W myślach. Ja pierdolę, złapałam go za rękę.
Po filmie.